Niemało ludzi jest na naszych usługach, tak mówi. Dajemy im najważniejsze stanowiska, skąd mogą dominować i niszczyć. No i co? Dajemy im najważniejsze stanowiska. A co się dzieje w Europie? Kto tam wybiera? Kto się kogo pyta o coś? Wybierają się sami, prawda? Kto tam jest? Cała loża masońska. A my wszyscy mówimy, że jest fajnie. Demokracja. Jaka demokracja? Czy masz jakiś ten, czy Polska jakiś wpływ? Kogo tam powybierają? Kto tam tym rządzi wszystkim? Tu mi dopiero daje odpowiedź. Dajemy im najwyższe stanowiska, skąd mogą dominować i niszczyć. I niszczą. I niszczą nasz kraj, niszczą Kościół, niszczą. Nienawidzi zwłaszcza sakramentu małżeństwa i rodziny. <laughs> No to nie, nie, ten tęcze w Warszawie i te wszystkie rzeczy, no to gejowskie małżeństwa i tak dalej. Jedno wam powiem, pamiętacie na Harvardzie, kilka chyba miesięcy temu, co miała być ta czarna msza. Cały świat szumiał. Na Harvardzie szataniści mieli odprawić w Stanach czarną mszę. No i oczywiście tam katolicy wszyscy zebrali się, modlitwy, ten, no i nie odprawili tej mszy. Poszli gdzieś tam, odprawili gdzie indziej. W każdym razie na uniwersytecie w Harvardzie. I potem lider tej grupy satanistycznej powiedział takie słowa. Homoseksualne małżeństwa to jest nasz sakrament. Homoseksualne małżeństwa to jest nasz sakrament satanistów. I wszystko jasne. I już wiemy, kto za tym stoi. Dlaczego jest takie lobby? Dlaczego ja coś powiedział oficjalnie, gdzieś od razu mnie zmietą, prawda?